Dzisiaj gramy w Among Usa z moim bratem. Witaj się.
Siema.
I widzimy się, kiedy będziemy w grze. Tak nie wiem, gdzie jest mój brat. O, to jakaś mapa nowa. Co to jest? O, fajne, to jakieś balony. No i musimy na kogoś zagłosować. Tylko na kogo? To nie wiemy. Może na czerwonego? Może on jest. Ktoś na mnie zagłosował. Co za bezczelność na wyższym poziomie. Was not an impostor. Ja tu mam zadanko, czekajcie. Wiem, że tutaj obok mnie jest jedno, a tylko w electrical. A jak mnie tu zabiję, to będziemy oglądać na mojego brata. No i się spytam, no czy on był. Wiecie co. Ej, ktoś mnie zamknął. To chyba sobie. O, jesteśmy w tym samym miejscu. O. Ciało czerwonego, ci on nie był. To on co umarł? Tak. Może jeszcze ja. No, coś na mal. O ten. A, nie ja! Haha. To za fuks. Co za fuksa mam. Jak to jest drugim impostorem? Ten, co go wspiera. Żeby nie był. Głosujemy na ciemnozielonego. Tak! Nikt nie zagłosował na mnie. Hurray! I zobaczymy, czy będzie. Jak nie. Jest! Jeden impostor za nami.
Tu kabelki. Oj, oj. Kabelek. Teraz komplet. Zrobiłem chyba wszystkie, czy nie? Nie, jeszcze tutaj wskazuje mi strzałka. Tylko gdzie? Tutaj. Ej, ktoś tu przychodzi. Ej! Ja się boję! Ja się boję niego! O nie! Mam jeszcze... 4 rzuty. No, zrobiłem wszystkie zadania. I teraz może to jest font. Nie, nie, i co ja gadam? Lucharia. Nie wiem. O, no, właśnie ten, co tutaj napisali ten. Zagłosowałem na starego. Albo on to pewnie jest. Jak tak, no to pierwsza runda trwa 4 minuty, no to z dwie rundy trwają 8 minut. I nie? Czyli więcej niż 4 minuty. Na chwilę dam pauzę, bo chcę się napić. Już się napiłem. Nawet nie wiem, co tu się stało. Takie połów. I ja na mojego brata no nigdy nie będę głosował.
Ja zagłosuję na siebie.
Co? Przecież ja na ciebie nie zagłosowałem nawet. Nie, czemu odpadłeś?
Powiem?
No.
Słucham.
Co byłeś? Aha. Ci prawdę mówiłeś. Warto się słuchać brata mojego. No to coś. Dobra, nie mam. Będę na kamerach.
Wy to patrzcie na kamerę, a ja idę pomóc bratowi sobie coś znaleźć. Dobra. No, pomogę coś bratowi znaleźć. Ej, coś mi się zawiesiło. Ej. Dobra, teraz chyba no nie zagłosuję. No bo nie mam jak. O. Czy wygrana, czy wygrana, czy wygrana? Nie. Nie no, jedna gra trwa 7 minut. No to za długo chyba. Chyba będziemy musieli grać dwie gry, no, a nie trzy. No co jest? No ten telefon jest jakiś przeklęty. No ten telefon jest jakiś przeklęty. Widzicie? Ja tu nawet no nie dotykam, a on mi tam idzie. No, zajdź. O nie. Nie no, zajdź. No, co jest? Dobra, ja się nie będę ruszał. Patrzcie. Dobra. No. Ja chcę tam, a on mi nagle tutaj. Dobra. Nie no, zabij mnie. No jakiś tam ciemnozielony. A i chyba będziemy musieli zagrać drugą grę, tylko będziemy musieli opuścić. Nie? Dobra, no nie opuszczamy. Ale ten telefon mi się zepsuwa. Ale na pauzę nie mogę dać. Tak głosują. A ja będę chciał naprawić ten telefon.
Daj pauzę.
Co ten telefon sami się rusza?